Cześć, z tej strony Smacznebodomowe. Dziś wspólnie wykonamy chlebek bananowy. Do sporządzenia chlebka potrzebujemy 240 g mąki pszennej zmieszanej z jedną łyżeczką sody oczyszczonej oraz połową łyżeczki soli, 3 dojrzałe banany, jedno jajko, 80 g stopionego masła oraz 120 g cukru. W pierwszym kroku rozdrabniamy banany. Następnie dodajemy masło i całość mieszamy. Następnie jedno jajko ubijamy z cukrem na puszystą masę. Do masy jajecznej dodajemy zblendowane banany. Całość mieszamy za pomocą łyżki. W kolejnym kroku dodajemy mąkę zmieszaną z sodą oraz solą i miksujemy do połączenia się składników. Dno formy do pieczenia smarujemy masłem, brzegi pozostawiamy suche. I teraz wlewamy ciasto do formy. Chlebek bananowy możemy z wierzchu dekorować orzechami lub owocami. My dzisiaj postanowiliśmy zrobić prosty chlebek bez dodatków. Chlebek bananowy pieczemy w piekarniku rozgrzanym do 175 stopni Celsjusza przez 50 minut. Środkowy poziom bez termoobiegu. Oto nasz chlebek bananowy. Wyjęłam go po 45 minutach, ponieważ 5 minut przed końcem pieczenia sprawdziłam za pomocą patyczka. Patyczek był suchy, więc chlebek był już gotowy. Chlebek w środku wygląda fantastycznie, jest puszysty, miękki, pięknie pachnie. Myślę, że będzie bardzo smaczny. Po więcej naszych przepisów zapraszamy na www.smacznebodomowe. Smacznego!